Witajcie gracze SMC Games, to my ponownie z Venice Beach podglądamy koszykarzy jako SMC Scouts. Natomiast ważny komunikat a propos wczorajszego meczu, obiecaliśmy Wam raport z naszych oględzin najlepszej ligi świata. Mianowicie wczoraj doszło do bójki pomiędzy zawodnikami. Pomagamy lidze NBA rozwiązać tę sytuację, podobnie jak my rozwiązaliśmy ją w naszej lidze.
Parę lat temu w aferze Bielasgate, kiedy doszło do bójki między dwoma zawodnikami, objęliśmy ich fundacją SMC Cares, pomogliśmy, mamy duże doświadczenie w tym tematu, jak radzić sobie z agresją
NBA poprosiło nas, byśmy jako prekursorzy tego typu zachowań wprowadzili podobne rozwiązanie.
i rozwiązali ich problem. No,
Może się uda, miejmy nadzieję, że koszykarze zrozumieją, co zrobili. Natomiast wracamy do podglądania amatorów.
jesteśmy jako SMC Scouts, także no, widać dużo tutaj.
Może nam się uda kogoś znaleźć.
Spójrzcie też na graczy tutaj.
Dajcie nam popracować, także my ciężko tutaj naprawdę pracujemy w delegacji.
Być może któryś z nich dołączy do naszych spotkań. No,
Ja już jestem bardzo zmęczony tą ciężką pracą tutaj, ja już mam serdecznie dosyć, już naprawdę chciałbym odpocząć. Natomiast no, robimy co możemy, działamy na rozwój naszej ligi, społeczności koszykarskiej w Poznaniu.
działamy.
Zrzeszamy wszystkich koszykarzy. One love. Na razie.